Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić skład najczęściej używanych ikon w grze FIFA 22. Oczywiście taki podobny materiał ze zwykłymi kartami już się pojawił na moim kanale, więc jeżeli chcielibyście w kolejnym odcinku na przykład ujrzeć skład najczęściej używanych srebrnych kart lub informów, to możecie pisać propozycje w komentarzach. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba, no i komentarza, bo to bardzo fajnie zwiększa zasięgi, a ja teraz nie będę już przedłużał, tylko lecimy do omówienia tego całego przepięknego składu. Zaczniemy sobie od bramkarza, a tutaj mamy Edwina van der Sara. Jego kartą rozegrano już 1 210 000 spotkań. Jest to ikona w wersji MID i wydaje mi się, że jeżeli chcielibyście mieć na bramce ikonę, to jest to najsolidniejszy wybór, ponieważ ze wszystkich bramkarzy akurat nim oraz Petrem Czechem udało mi się zagrać. No i zdecydowanie van der Sar dużo lepszy, prawie 2 metry wzrostu, no i 3 gwiazdki słabszej nogi, co bardzo fajnie się przydaje czasami, żeby wykopać jakąś piłkę czy coś. Wiadomo, że u bramkarza aż tak bardzo słabsza noga nie ma tego znaczenia, jednak jeżeli ktoś nim grał, to naprawdę wydaje mi się, że jest on warty tego, aby go polecić. Na prawej obronie mamy Cafu, jest to ikona w wersji Baby, aktualnie ma rozegranych gier swoją kartą 900 tysięcy, wysoka oraz średnia pracowitość, czyli niezbyt jakaś najlepsza dla prawego obrońcy, jednak wydaje mi się, że jeżeli chcielibyście sobie mieć na prawej obronie ikonę, to również tak jak przy bramkarzu jest to najlepszy ze wszystkich wyborów. 4 na 3 gwiazdki i troszeczkę niski wzrost, jednak wydaje mi się, że aż tak to przy bocznym obrońcu nie będzie wam przeszkadzało. Naprawdę solidne statystyki, dajecie mu tutaj kotwicę czy cień i naprawdę możecie nim tutaj fajne mecze rozgrywać. Jeszcze tutaj się wtrącę, że jeżeli na przykład chcielibyście, abym całym tym składem rozegrał FUT Champions lub na przykład, nie wiem, nagrał z tego jakiś materiał, to możecie też również zaproponować w komentarzach, ja mogę taki cały skład kupić i na przykład na live mogę rozegrać nim całe FUT Champions. Na środkowej obronie mamy Laurent Blanc, jest to ikona w wersji MID, aktualnie ma rozegranych gier 1 200 000 swoją kartą, średnia wysoka pracowitość, czyli naprawdę bardzo fajne pracowitości dla środkowego obrońcy. Troszeczkę mało tempa, bo 79 tempa nie jest to jakiś za najlepszy wynik, jednak Laurent Blanc naprawdę tutaj bardzo wysoki wzrost, dzięki czemu ciężko jest go przejść. 2 na 3 gwiazdki, co no aż tak bardzo znaczenia nie ma, lepsza noga prawa, czyli na prawym środkowym obrońcu mogliby się nim grać. No i solidne statystyki, wiadomo, że doładowujecie mu tutaj jakiegoś cienia, no i będzie wam on bardzo, ale to bardzo fajnie śmigał. Jeżeli ktoś nim grał, to możecie zostawić oczywiście jakąś opinię w komentarzu, ponieważ mi osobiście no nie udało się nim jeszcze zagrać. Na drugiej środkowej obronie mamy Rio Ferdinanda, czyli ikona, która od lat jest naprawdę najczęściej używaną ikoną na środkowej obronie. Jest to Rio w wersji Baby, aktualnie ma rozegranych gier swoją kartą 1 100 000, średnia pracowitość, czyli no niezbyt dobre, jednak jeżeli ktoś grał Rio Ferdinandem, to sam dobrze o tym wie, że jest to karta, na którą naprawdę ciężko się gra, no i jest to ikona w wersji Baby. Statystyki na karcie co prawda nie są zbytnio dobre, jednak ta karta ma coś w sobie takiego, że po prostu jest sama w sobie świetna. Na lewej obronie mamy Paulo Maldiniego, jest to ikona w wersji Baby, rozegranych gier ma równy milion, średnia wysoka pracowitość, czyli naprawdę bardzo świetne. Lepsza noga prawa, tutaj troszeczkę może być to mylące, bo dla lewego obrońcy lepiej, gdyby ta lepsza noga była lewa, jednak no nie jest to aż tak bardzo duży problem. Dwie gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, solidne statystyki, zobaczcie, obrona, każda statystyka oceniana na przynajmniej 90, do tego fajne tempo jak na bocznego obrońcę, wiadomo, że jakaś tutaj styl gry, który zboostuje mu to tempo i fizyczność fajnie by wleciał, czyli na przykład taka kotwica, no i naprawdę bardzo solidna karta, osobiście grałem nim w drafcie, no i naprawdę sprawdzał się bardzo, ale to bardzo dobrze. Pierwszym z środkowych pomocników jest to Claude Makelele, aktualnie ma rozegranych gier 1 200 000 i jest to ikona w wersji MID, wszyscy trzej pomocnicy będą ikonami w wersji MID i tutaj macie niską oraz wysoką pracowitość, czyli bardzo fajne pracowitości dla środkowego pomocnika defensywnego, 3 na 3 gwiazdki, ale to aż tak bardzo dużego znaczenia nie ma. No i ja osobiście grałem jego kartą, grałem jego baby ikoną, grałem jego mid ikoną, czyli tą, którą widzicie teraz i naprawdę byłem z tego mega zadowolony, ponieważ za takiego Claude'a Makelele nie trzeba zapłacić jakoś bardzo dużo, ponieważ jest to 250 tysięcy, a naprawdę oprócz tego, że daje wam świetne zgranie, ponieważ jest Francuzem, jest ikoną, to naprawdę będzie on dawał wam bardzo świetnie radę w środku pola, no i naprawdę będzie fajnym czyścicielem, do tego fajne ma tutaj podania, nie jakoś bardzo zboostowane, ale też rozegrać potrafi. Drugim środkowym pomocnikiem jest to Clarence Seedorf, ma on rozegranych również 1 200 000 gier i również z ikoną w wersji MID. Ma pracowitości wysoka średnia, 4 na 4 gwiazdki, czyli naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie, jeżeli chodzi o środkowego pomocnika. Ja osobiście nim niestety nie miałem okazji zagrać w żadnej z tych wersji, jednak jak widzicie na statystyki, jest to taka typowa ikona, która nadaje się na środkowego pomocnika. Na środkowym pomocniku defensywnym już tak bardzo by dobrze się nie sprawdzał, na SPO również też by aż tak bardzo nie dawał rady, jednak jeżeli tutaj macie takiego pomocnika, no to dajecie mu kotwicę lub cień, no i na środkowym pomocniku będzie on wam fajnie dawał radę. Jest to naprawdę ikona, która w zeszłej FIFA też miała rozegranych swoją kartą najwięcej gier, więc jak widać coś w nim musi być. Fajne pracowitości, no i naprawdę solidna karta do środka pola. Trzecim pomocnikiem jest Emmanuel Petit, ma rozegranych gier 1 120 000 swoją kartą i jest to również ikona w wersji MID. Jak widzicie, wysoka, wysoka pracowitość, czyli naprawdę coś bardzo, ale to bardzo dobrego. 3 na 3 gwiazdki, lepsza noga lewa, czyli bardziej ustawialibyście sobie go po lewej stronie środka pola. No i też super statystyki, jak widzicie, każda ze statystyk jest tutaj zielona, oprócz oczywiście rzutów karnych i wykończenia, co aż tak bardzo znaczenia u środkowego pomocnika defensywnego nie mają. Też musielibyście mu tutaj dać jakiś styl gry, który dodawałby mu tutaj obronę, fizyczność i tempo. No i tak jak mówiłem wcześniej, kotwica lub cień i naprawdę bardzo solidna karta. Osobiście grałem jego kartą Baby, to jest właśnie karta MID i naprawdę obydwie z tych wersji dają radę. Teraz przejdziemy sobie do napastników. Pierwszym z napastników jest to Johan Cruyff. Ma on rozegranych gier 1 400 000, czyli jest to najwięcej rozegranych gier z całego składu ikon. Jest to ikona w wersji MID, no i za takiego zawodnika musielibyście zapłacić najwięcej z tego całego składu, ponieważ jest to aż około 2,5 miliona coinsów. Wysoka, niska pracowitość, czyli idealne dla napastnika.
5 na 5 gwiazdek, czyli jedyna taka karta w tym zestawieniu, która ma 5 na 5, no i naprawdę świetne statystyki. No i Johan Cruyff, wydaje mi się, że top 3 napastników, jeżeli chodzi o ikony w FIFA. Oczywiście obok Eusebio i obok Ronaldo Nazario wydaje mi się, że jest to karta, która naprawdę jest bardzo, ale to bardzo świetna. Jeżeli ktoś nim kiedykolwiek grał, to myślę, że potwierdzi to, co powiedziałem, ponieważ naprawdę, no ciężko się tutaj do czegoś przyczepić, naprawdę statystyki ma gigantycznie dobre. Drugim środkowym napastnikiem jest Eusebio, wydaje mi się, że też karta, której nikomu nie trzeba przedstawiać, karta, która od lat jest naprawdę na topie, wysoka średnia pracowitość, 4 na 5 gwiazdek, rozegranych gier ma tutaj swoją kartą 1 350 000 i jest to ikona MID, chyba tam przy Cruyffie nie powiedziałem, on też był ikoną MID, no i też również świetne statystyki, no i nie będę się tutaj nad tym za bardzo rozdrabniał, ponieważ jeżeli ktoś gra w FIFA, to zdaje sobie z tego sprawę, jak Eusebio jest dobry. Na ostatnim napastniku mamy Kennego Dalglisha, osobiście moja ulubiona ikona w tej grze, 4 na 5 gwiazdek, wysoka średnia pracowitość, no i Kenny Dalglish jest to ikona w wersji MID, rozegranych gier ma tą kartą 1 300 000, świetne statystyki, no i tak jak już wam powiedziałem, jest to ikona, którą grało mi się najlepiej, naprawdę Kenny ma coś w sobie takiego, że no jest mega zwinny, czego aż tak bardzo po statystykach nie widać, ma mega wykończenie, potrafi się ustawić, jak trzeba uderzyć z główki, to również z tej główki uderzy. Naprawdę wydaje mi się, że jest to ikona, jest to napastnik kompletny, do tego ma 1,73 m wzrostu, czyli co no naprawdę do główek jakoś bardzo się nie sprawdza, jeżeli chodzi o wzrost, natomiast tak jak mówię, te główki ma naprawdę solidne, no i jest mega zwinny, potrafi się tak zmieścić pomiędzy obrońcą dzięki temu wzrostowi, no i dzięki temu, że ma fajną zwinność. Cały skład prezentuje się następująco, oczywiście 100 zgrania do zrobienia bez problemu, ponieważ każda karta się ze sobą zgrywa. Jeżeli chcielibyście zagrać sobie takim składem, musielibyście zapłacić coś w okolicach 7 milionów, jednak tak jak powiedziałem, jeżeli tutaj dacie fajny odzew w komentarzach, to ja mogę taki cały skład kupić i zagrać tym FUT Champions lub nagrać o tym odcinek. Najdroższą kartą jest Johan Cruyff, kosztuje coś w okolicach 2,5 milionów. Najtańszy jest Makelele, musicie zapłacić za niego jakoś 230 tysięcy. No i tak jak mówiłem, wystarczy zmienić formację na jakąś wąską, no i tutaj możecie sobie takim składem zagrać. Oczywiście jak dobierałem karty, to dobierałem po prostu napastników, nie patrzyłem na to, czy jest to lewoskrzydłowy, czy na środkowy napastnik, tylko po prostu jak napastnik miał najwięcej rozegranych gier, to umieszczałem go tutaj, przez co formacja jest 4-3-3, a mamy tutaj dwóch napastników na skrzydłach. No i wydaje mi się, że dosyć ciekawe doświadczenie, żeby sobie pograć takim składem. Oczywiście jeżeli komuś grałoby się jakoś słabo jakąś kartą, no to jak najbardziej można tutaj wymienić na przykład takiego Laurent Blanc na Kimpembe i wydaje mi się, że jakoś dużo różnicy nie będzie. Oczywiście powiedziałem to w żartach. No i wydaje mi się, że jeżeli takie odcinki Wam się podobają, jeżeli lubicie takie ciekawostki, to zachęcam oczywiście do zostawienia suba, nie pominiecie kolejnych takich materiałów. Możecie zostawić lajka, bo to naprawdę bardzo fajnie motywuje. No i jeżeli w komentarzu dacie jakiś tutaj pomysł na kolejny jakiś odcinek z tego typu, no to myślę, że jakaś może nagroda pocieszenia na Discorda dla Was wleci. Ja teraz życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Siemano!